Jeśli lubisz polskie kino albo interesuje Cię kultura niezależna, to mamy coś dla Ciebie. W tą sobotę odbędzie się uroczysta premiera filmu Powiedz prawdę, przecież Cię nie biję Witolda Świętnickiego, zrealizowanego z udziałem ekipy Akademickiego Klubu Realizatorów Filmowych FOSA.
Film ten to według jego twórców opowieść o tym, co ma do powiedzenia bohaterowi jego rodzina, głównie mama, która się martwi, że syn za mało się uczy, znika z domu i wraca w stanie wskazującym na spożycie.
No czekaj, bo to może ważne. Rachunek z Żabki. I na komando. Pan doktor mnie uspokajał, że to jest normalne, że się bierze hasz, że to się zdarza.
Obraz utrzymany jest w konwencji nieustannych uwag,
Kto to k***a napisał? Słyszysz k***a, co do ciebie mówię? Kto to k***a napisał?
krytyk
To ja przychodzę do swojego domu o 3:00 rano, a tu obcy człowiek.
i pytań
Co ty robiłeś całą noc? Pewnie ćpałeś albo piłeś, bo co można robić całą noc?
skierowanych w stronę nieodzywającego się syna. Oprócz elementów humorystycznych zawiera także ładunek dramatyczny.
Jest tam kawał życia, jest po prostu to, czego nie zdarza się, co nie zdarza się w książkach, nie zdarza się też w telewizji, nie wiem, w telenoweli, w filmie, gdzie z reguły są to rzeczy wymyślone, często nawet niewielkim wysiłkiem woli wymyślane, nie? Tak powielane. Tutaj jest świat, który jest absolutnie odrębny i myślę, że każdy znajdzie coś bliskiego tutaj.
Na planie filmowym intensywnie współpracowały osoby profesjonalnie związane z filmem, czyli reżyser oraz aktorzy, a także adepci Fosy, która od wielu lat stanowi wrocławską kuźnię talentów filmowych. Dla młodych członków klubu była to niebywała okazja do zdobycia ważnego doświadczenia i otarcia się o profesjonalną produkcję.
Było biegania mnóstwo, no i męcząca to była sprawa. Także jak się mówi, słuchajcie, kochani, na warsztatach film to jest tak jak na froncie, warunki bojowe. No to wszyscy aha, aha. Ale jak się ich wrzuci już konkretnie w te warunki bojowe na planie filmowym, to oni wtedy ojej, ojej, jak ciężko. No bo jest ciężko, bo to jest bardzo ciężka praca.
Chociaż czasem pracowało się po kilkanaście godzin, w pocie czoła i w niebywałym stresie, to chyba było warto. Początkujący filmowcy z Fosy z zadowoleniem wspominają swój udział w tym przedsięwzięciu, a w ich głowach już piętrzą się nowe pomysły i plany.
Projekt 100 twarzy dla Politechniki Wrocławskiej. Będzie to 100 wywiadów z absolwentami, ze studentami, z pracownikami Politechniki Wrocławskiej, które zostaną umieszczone na stronie internetowej. Także myślę, że to nam zajmie dość duży okres czasu. Mamy też w biurku parę pomysłów własnych filmowych, parę scenariuszy, także no, będzie co robić. Naprawdę pracy w FOSie jest teraz bardzo dużo i dlatego mamy nadzieję, że pojawią się nowe osoby, które nam w tym pomogą.
Autorzy tej niezależnej wrocławskiej produkcji zapraszają na jej premierę w sobotę 23 stycznia o godzinie 18 w budynku C13 Politechniki Wrocławskiej przy ulicy Wybrzeża Wyspiańskiego 25. Wstęp na projekcję jest bezpłatny. Premierze filmu towarzyszyć będzie wystawa fotografii z planu zdjęciowego autorstwa Katarzyny Lisiak.
Śpiewać może każdy, ale tylko nieliczni mają okazję robić to pod okiem zawodowców. Uczestnicy tegorocznych warsztatów wokalnych we Wrocławskim Ośrodku Działań Twórczych Światowid będą szlifować swoje umiejętności wokalne pod kierunkiem Renaty Przemyk.
Scena ośrodka na razie świeci pustkami, ale już wkrótce na jej deskach wystąpi 20 wokalistów zakwalifikowanych na tegoroczne zajęcia. Uczestnicy zostaną wybrani podczas castingów, a liczba i zainteresowanie chętnych, jak co roku, są duże.
Były osoby nawet z Łodzi, Warszawy, z całej Polski. W zasadzie tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Ograniczeniem jest tylko wiek, czyli minimum 15 lat, chęć i przygotowanie wokalne, bo jak mówię, trzeba mieć słuch muzyczny, trzeba mieć pewne predyspozycje, żeby przejść dobrze przesłuchania wstępne. No i ograniczeniem jest liczba miejsc, prawda? <laughs> Bo więcej jak 20 osób przyjąć nie możemy, bo wtedy już komfort pracy jest żaden.
Trening głosu przy udziale znanych wykonawców nie jest jednak przeznaczony dla początkujących. Wymagane są przynajmniej podstawowe umiejętności z zakresu wokalistyki. O tym, w czym takie zajęcia mogą pomóc, opowiedziała nam zeszłoroczna uczestniczka i odkrycie wokalne programu Mam Talent Adrianna Niewolańska.
Będą to warsztaty, wydaje mi się, bardziej nastawione właśnie na interpretację, bo obydwie panie robią to fantastycznie w swoich piosenkach. A na przykład tak jak były 2 lata temu z Anią Szarmach, no to były bardziej nastawione na tą wokalną część, bo po prostu Ania Szarmach się zajmuje muzyką rozrywkową.
Nowością w stosunku do poprzednich edycji jest większa liczba prowadzących i akompaniatorów, a 5 dni zajęć, które odbędą się między 2 a 6 lutego, podsumuje koncert, w którym wykonawcy zaprezentują przećwiczony repertuar. Termin zgłoszeń upływa 24 stycznia, a więcej informacji na temat przesłuchań znaleźć można na stronie organizatora.
Czy można napisać nuty do utworu zagranego na pilarce do drewna? Zespół All Sounds Aloud udowadnia, że tak. Muzycy znani z programu Mam Talent wystąpią w piątkowy wieczór we wrocławskim klubie Formaty.
Za instrumenty służą im m.in. rury, beczki, blachy i wiertarki. Sprzęt należy wymieniać przeciętnie co kilka miesięcy, ponieważ traci brzmienie. Geneza oryginalnego pomysłu na muzykę była prosta.
Nie mieliśmy za bardzo instrumentów, mieliśmy tylko gitarę basową, no a resztę musieliśmy sobie zbudować po prostu z tego, co tam znaleźliśmy.
All Sounds Aloud dali czadu na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Sama Agnieszka Chylińska określiła ich jako Rammstein z Wrocławia. Członkowie są jednak otwarci na wszelkie muzyczne inspiracje.
Słuchamy wszystkiego tak naprawdę. Ciężko by było powiedzieć, może raczej łatwiej czego nie słuchamy. Chyba rzadko radia i generalnie nie wiem, czego nie słuchamy jeszcze. <laughs> Jakichś ultra ciężkich odmian disco polo może.
All Sounds Aloud jest przykładem na to, jak zrobić z odpadów coś artystycznego. Muzycy w swojej twórczości nawiązują do odgłosów miasta. O tym, jak codzienna rzeczywistość staje się muzyką, możecie się przekonać we wrocławskim klubie Formaty w piątkowy wieczór.
Wystarczy dobry pomysł, grupa chętnych do zabawy ludzi oraz kamera, aby uczelniane korytarze zamieniły się w prawdziwy plan filmowy. Już niedługo Fabryka Snów zawita na Politechnice, a to za sprawą realizacji projektu LipDub. Dzięki internetowi oraz łatwiejszemu dostępowi do aparatów rejestrujących dźwięk i obraz, studenci mogą w coraz bardziej fantazyjny sposób promować siebie i swoje uczelnie. LipDub skonstruowany jest w formie wideoklipu, na którym rozproszeni po całym kampusie żacy bawią się w rytm żywiołowej piosenki, ruszając ustami do jej słów.
Po obejrzeniu filmu z Montrealu dokładnie, z tamtejszej uczelni, wpisałem ten pomysł, realizację pomysłu na forum SKP. No niestety po jakimś czasie wielu osobom się spodobało, no ale nie wyszło. No i tak potem Politechnika, główna strona Politechniki forum i tak jak widać, odzew jest duży. No i można to realizować spokojnie, z rozmachem.
Wielka popularność, jaką cieszą się lipduby na całym świecie, sprawiła, że wykształciły się pewne nieoficjalne zasady ich realizacji. Film musi być nakręcony na terenie uczelni i przez jej studentów, którzy na koniec klipu powinni sami zaśpiewać fragment przewodniej piosenki lipduba. Ważne, aby cały wideoklip wykonany był techniką mastershotu, czyli bez żadnego cięcia. Trzeba też dokładnie wiedzieć, co chce się w takim filmie pokazać.
Nasz LipDub ma promować naszą uczelnię. Przede wszystkim studentów, jak dobrze się potrafimy bawić. Mamy w planie też pokazać najbardziej aktywne koła naukowe, też AZS, na przykład myślałem o sekcji wioślarskiej, to jest dość charakterystyczna część naszej Politechniki.
Jednak nieodłącznym, a zarazem decydującym o powodzeniu każdego lipduba elementem jest dobrze dobrana muzyka.
Musi być przede wszystkim popowa, z powerem tak zwanym i bardzo taka skoczna. Mamy też w planie zaprosić taką gwiazdę, która jest dosyć znana w Polsce. Nie mogę zdradzić szczegółów.
LipDub to świetny pomysł na promocję uczelni i dobrą zabawę. Wzorem innych szkół wyższych w kraju i na świecie również studenci Politechniki Wrocławskiej postanowili stworzyć swój klip. Chętnych do wzięcia udziału w produkcji nie brakuje, cały czas można się też zgłaszać, bo planowany termin realizacji projektu to przełom kwietnia i marca. Więcej informacji na stronie www organizatorów. Trzymamy kciuki za ten projekt. Ze względu na kryzys gospodarczy, jednym z największych kłopotów polskiego społeczeństwa jest kwestia mieszkania. Problem ten ma wkrótce dotknąć lokatorów naszego akademika. Czy grozi nam masowa eksmisja? Czy rzeczywiście mamy powody do obaw? W samym sercu wydarzeń był nasz dziennikarz Maciej Brzęczkowski.
Jest już pewne, że akademik T15 do czerwca 2010 roku zostanie zamknięty. Rzeczywistość stawia przed nami nowe wyzwania, z którymi musimy sobie poradzić.
Już niedługo studenci Politechniki będą mogli oglądać popularną piętnastkę jedynie od zewnątrz. Władze uczelni zaplanowały bowiem modernizację obiektu. Nowe miejsce zamieszkania żaków ma zostać wyłonione w przetargu. Jeden z pomysłów to prezentowane właśnie jednoizbowe pomieszczenie z oknem, drzwiami i przedpokojem. Zaprojektowane zostało ono na 17 osób. Brak komina nie przeszkadza w pełnej filtracji obiektu, a powstałe przeciągi można pokonywać, zasłaniając jeden z wylotów kurtką bądź czapką. Na nowy projekt chętnie patrzą małżeństwa bądź narzeczeństwa, gdyż decydując się na samodzielne ogrzewanie izby, mają szansę na sporą ulgę czynszową. Ze względu na warunki pogodowe jest to rozwiązanie tymczasowe. Lepszy jednak domek ciasny niż żaden. Z nieoficjalnych źródeł wiemy, że projekt nowego lokum studenckiego już przypadł do gustu władzom uczelni, która planuje w tym miejscu wybudować całe osiedle. W domkach niestety brakuje centralnego ogrzewania. Nie jest to jednak problem, ponieważ można brać przykład z Eskimosów. Dla wiadomości studenckich Maciej Brzęczkowski.
Być może jeśli studenci zaczną budowę już teraz, to zdążą wybudować lodowy stadion na Euro. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Wszystkim babciom i dziadkom z okazji ich święta życzymy dużo zdrowia oraz wiele powodów do dumy z wnuków, zaś studentom przede wszystkim łatwej sesji i egzaminów zdanych w pierwszych terminach. Dziękuję i do zobaczenia w przyszłym semestrze.